Siemanko, dzisiaj sobie sprawdzimy, komu najbardziej ufam. My partner, ja ufam. Generalnie ja jestem taką osobą, która ufa. No, damy sobie jedyneczkę nawet. No pieskowi ogólnie ufam, tylko kurde, jak zostawi się go, jak się go zostawi, to po prostu nie wiadomo, który kabel będzie przegryziony, tak? Zależy w jakiej kwestii. No fajny jest, ale kurde, no. Policja, kurde. Nie ufam, żeby w większości przypadków po prostu nic nie zrobią z tym, z twoim problemem. No miałem parę takich sytuacji. No aha, że to chodzi o księdza na przykład? Ogólnie oni często są całkiem życiowo mądrzy. W sensie, tak, bo Biblia ma dużo mądrości, więc ja dam sobie tutaj piątkę. Okej, piątkę. Friend. No ufam, ufam, ufam. Ale może nie aż tak. Doctors. Też mam spore zaufanie, bo znają się na tym, ale to trzeba chodzić do dobrych specjalistów, tak? Pamiętajcie. Therapist. Znaczy ogólnie to nie, też mam zaufanie. Oni nic nie, na przykład się nie wygadają, nie? Sam sobie też ufam, kurde, dałbym to wyżej, tylko chciałem, jeżeli tutaj też są rodzice, chciałem dać ich wyżej. Okej, jak coś, to sobie zamienimy, ufam sobie. Books. Nie, to ja właściwie mamę bym dał wyżej. Mamę bym dał wyżej. Dałbym sobie siebie na trzecie, a mamę na drugie lub pierwsze.